Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia z martwych wstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Świątynia jerozolimska, którą wzniósł Salomon, była pełna piękna. Budziła respekt, poszanowanie. Była wzorem, była czymś niedoścignionym wzorem kultu. I do tej świątyni dzisiaj Bóg odwołuje się przez proroctwo Aggeusza, rozmawiając z Izraelitami. Czy ktoś z was jeszcze pamięta, jak ona była piękna?
Ale w tym fragmencie jest to, że Bóg mówi, a teraz, kiedy wy odbudowaliście świątynię już po powrocie z niewoli, to wprawdzie ją odbudowaliście, ale ona jest taka, jakby jej w ogóle nie było. Można powiedzieć, że Pan Bóg chciał powiedzieć, jest niewystarczająca. Ale nie dlatego, że i nie potem Pan Bóg nie potępia tego. On to mówi, że tak jest. I potem do tych, którym zwrócił na to uwagę, że ona jest niewystarczająca, mówi: odwagi, bierzcie się do pracy, to ja jestem z wami. To ja się zatroszczę o to, żeby jej piękno przywrócić, bo do mnie należy wszystko, i złoto, i wszystko. Odwagi, odwagi. Fragment bardzo nam daleko kulturowy. No bo dla nas kościoły są ważne i istotne, bo w nich przebywa sam Bóg. Ale kult przecież dokonuje się w nas samych, w relacji, którą budujemy z Bogiem. Świątynia jest w nas. Świątynia Ducha Świętego jest w nas i o nią mamy zatroszczyć się. I żyjemy, jakbyśmy ciągle, często popadamy w takie coś, jakbyśmy ciągle byli właśnie niewystarczający. Jakbyśmy zbudowali świątynię, ale niewystarczająco. Niewystarczająco dużo się modlimy, niewystarczająco dużo pokutujemy, niewystarczająco dużo się formujemy, ciągle nam się zdarzają grzechy i to jeszcze ciągle te same. I ciągle żyjemy w takim poczuciu niewystarczalności i myślimy, że jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. To tak nie ma. Bóg mówi bardzo wyraźnie. Nabierz odwagi. Ja przecież jestem z wami, wszechwładca, i mój duch przebywa pośród was. Bądźcie odważni. I do takiego naszego stanu ducha chce przychodzić Bóg, bo to On zwycięży w nas. W jednej z piosenek TGD śpiewamy: gdzie możliwości moich kres, tam Jego początek. Ale my nie wierzymy tym słowom, jakby wszystko ciągle zależało od nas. I nie wchodzimy w doświadczenie odwagi, nie pozwalamy sobie na siłę i moc, bo jest nam udowadniane to, że ciągle jesteśmy niewystarczający. A kto nam to chce udowadniać? Kusiciel, zły. On nas nie skusi teraz do jakichś wielkich rzeczy, bo wie, że jesteśmy blisko Boga. Więc co nam będzie pokazywać? No to, że jesteśmy niewystarczający.
Będzie nam pokazywać to, że jesteśmy ciągle niegodni Boga. Ciągle, że niegodni bycia umiłowanymi córkami i synami Boga. Czemu to robi? Bo wie, że się nie rozwiniemy i będziemy się kisić w sosie naszych słabości. Tak jak Izraelici by ciągle patrzyli, no wybudowaliśmy świątynię, ale taką mizerną. W świątyni trzeba popatrzeć na Boga. W świątyni to Bogu się oddaje cześć i chwałę. To w świątyni Bóg ma pierwsze miejsce. Jemu cześć i chwała. Amen? Ale jeszcze nie kończę. Bóg mówi, ja przecież jestem z wami. Obecność Boga jest tą rzeczą, która nam najłatwiej ulatuje. Żyjemy, jakbyśmy ciągle byli Zosiami, Samosiami. Wszystko sam, sam, sam. Ja przecież jestem z wami. To zdanie mnie w tym czytaniu chyba najgłębiej porusza. Ja przecież jestem z wami. Bóg chce nam przypominać, że jest obecny pośród nas, niezależnie od tego, co zbudowaliśmy. Przychodzi do nas, bo wie, że zrobiliśmy wszystko, co w naszych siłach. Nie ma krytyki, odrzucenia. On jest. To czytanie pokazuje, jak Bóg motywuje. Powiedzcie namiestnikowi, kapłanowi, odwagi, ja jestem przecież pośród was. To powiedzcie sobie to, ja jestem przecież pośród was. Powiedzcie sobie to. Ja jestem przecież pośród was. Musi być trochę jak na kursach, no już tak mnie nauczyli, to ich wina. Ja jestem przecież pośród was. Wracaj sobie do tego zdania i zobacz, jak właśnie często zły duch chce cię odwracać od uwielbienia i czci Boga, a zatrzymuje cię przy ziemi. Arek to dzisiaj powiedział, wysłyszałem to, że nikt dzisiaj z nas nie patrzy na ziemię. Coś takiego powiedziałeś gdzieś na początku, że wszyscy patrzymy dzisiaj, nie wiem, nie, bo już nie wiem, co dalej powiedziałeś, ale coś w tym stylu. To jest to. My ciągle słabość, ciągle niepowodzenie, ciągle to, ciągle to, co złe. Ktoś, kto ciągle kisi się w tym, co jest jego słabością, nie jest w stanie popatrzeć na to, jak wielki i potężny jest Bóg, który rzeczywiście dokonuje wielkich znaków i cudów. Sam sobie nie dasz rady. Potrzebujemy Jego. Dlatego dał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego przychodzi jako Bóg mocny i silny, żeby objawić chwałę w twoim życiu, w twojej świątyni, choćby ona była taka, taka prosta. Inna niż od... Ktoś może mieć jakąś piękną, niech ma. Ważne, żeby w twojej świątyni Bogu oddać chwałę.
Przez co? Przez zbudowanie relacji. To jest kult, który my mamy. Jako chrześcijanie przecież mamy to, że Bóg wszedł z nami w relację, bo stał się człowiekiem. Przez Jezusa. Zobaczcie, co nam mówi dzisiaj Ewangelia. Najpierw Jezus pyta, za kogo mnie inni uważają, a potem pyta głęboko, kim dla ciebie jestem, kim dla was jestem? To jest pytanie z głębi relacji. Chcemy usłyszeć odpowiedź od osób, które są dla nas ważne i istotne. Kim dla ciebie jestem? Oczywiście możemy mówić też, że to jest wyznanie wiary, tak, bo jest. Ale tu nie trzeba wielkiego aktu, ale trzeba zajrzeć w swoje serce, żeby zobaczyć, co jest siłą mojej świątyni. Czy w tej świątyni, którą jestem ja sam, mam właśnie relację z Jezusem. I znowu będzie trochę jak na kursach. Niech to pytanie wybrzmi dla brata, siostry obok ciebie. Dzisiaj nie szukajmy jeszcze odpowiedzi, bo najpierw trzeba refleksji. My często zbyt szybko biegamy i lecimy, a za mało zadajemy sobie pytań, by się zatrzymać i by odświeżać to, co istotne, jak właśnie doświadczenie relacji z Bogiem. Chciałbym, żebyśmy sobie zadali właśnie to pytanie. Kim dla ciebie jest Jezus? Kim dla ciebie jest Jezus? To jest pytanie istotne i ważne, na które nie znajduje się odpowiedzi ad hoc, tylko potrzeba nam szukać tej odpowiedzi. Bo określenie się czy określanie się to jest nasz już styl chrześcijańskiego życia. Kim dla ciebie jest Jezus? No i znowu będzie ćwiczenie o tej porze, żeby nie zasnąć. Zadaj to pytanie bratu, siostrze, kim dla ciebie Jezus? Ale popatrz tak w oczy, popatrz na tego człowieka, zobacz jego twarz i zadaj mu to pytanie. Ja też idę. Szukanie odpowiedzi to nasze zadanie chrześcijańskie. I taki wieczór chwały jest trochę jak latarnia, która nam pozwala przybić do portu, na chwilę odpocząć, by pójść dalej, ale nie jest czymś stałym. Wieczór chwały to nie jest wszystko, co może być naszym chrześcijańskim życiem. Potrzebujemy czegoś więcej, potrzebujemy formacji.
Często zatrzymujemy się na takich eventach chrześcijańskich, ale cała ekipa, która to robi, to są ludzie, którzy się formują cały czas. Kurs za kursem, spotkanie za spotkaniem, konferencja za konferencją. A co z nami? Pytam też się o siebie. Potrzeba nam stałej formacji, nas, ludzi dorosłych, by pogłębiać doświadczenie tego, co nazywamy relacją z Jezusem, by zadawać pytania i szukać odpowiedzi, by reflektować nad naszym życiem. To jest piękne wydarzenie i ważne, żeby ono trwało i żeby pozwalało wielu z nas dopłynąć bezpiecznie do portu. A kto przeżył sztorm na morzu, wie, co to znaczy dopłynąć do portu. Ale port jest chwilowy, potem znowu trzeba iść dalej, nie można się zatrzymać. I to iść dalej to nieustannie się kształtować przy Jezusie. Zobaczcie, Jezus idzie z uczniami od miejsca do miejsca, cały czas z nimi jest, naucza ich, pokazuje im, czym jest Królestwo Boże. Czy twoja mentalność jest mentalnością ucznia, który daje się formować, który daje sobie pogłębienie życia duchowego, który nie pozwala pływać tylko po powierzchni. Trzeba nam iść w głąb. Potrzebujemy, żebyśmy byli chrześcijanami silnymi, którzy potrafią ewangelizować, ale też i katechizować. Ale to się nie bierze znikąd. Często zatrzymaliśmy się na poziomie naszej katechezy, może ze szkół czy salek parafialnych i nic więcej nie zrobiliśmy. Ja miałem w szkole, nawet moja pani katechetka tu siedzi. <laughs> Że to jest trochę stres, tak mówić pani Jasiu, ale no tak to już jest w tych Tychach, że gdzie przyjedziesz, tam ktoś na ciebie patrzy, kto cię zna. I często się zatrzymaliśmy tu. Co dalej? Co z moim życiem duchowym dalej? Nie masz tak, że chciałbyś więcej? Zobaczyć, jak się głębiej modlić, jak poznać Słowo Boże? Zobaczyć, jak konkretnie działa Chrystus? Kim dla ciebie jest Jezus? Czy wiesz, kto to jest Eliasz, Jan Chrzciciel? Czy jesteś w stanie coś o nich powiedzieć? Tak odpowiadali ludzie wtedy, a ty? Dzisiaj świat chce poznać, kim jest Jezus Chrystus. Kim On naprawdę jest, a pozna Go tylko przez nasze świadectwo życia. Przez to, jak będziemy żyć wiarą i przez to, jak tą wiarę będziemy głosić. Ale to się znikąd nie weźmie. Zaprasza nas Pan Bóg do tego, by pogłębiać, by przychodzić do światła i ze światła korzystać. Kim dla ciebie jest Jezus? Ja przecież jestem z wami, mówi Wszechwładca.